Patrzcie tego gościa. O, widzisz? Jaki mądry.
O jest.
No i taka zmiana klimatu. Zabrałem sobie syna, żonę i sobie skoczyliśmy do Jantara nad morze. Ludzi trochę już się zebrało, jest koło 10. Zaraz pompujemy taki tam coś i lecimy popływać, podzikować trochę w wodzie. Łażę sobie taki z dala od ludzi, nie chodzę między leżakami, tylko tutaj brzeżkiem i zobaczcie, kawał ołowiu wędkarskiego z taką grubą żyłką. Taka znajda. Idę tak sobie, idę, na razie same kapsle. Tutaj widzę też ktoś jest wykrywaczem już jest kawałek dalej taki pan. Nie ma większego sensu, bo dużo ludzi jest. Ja tak nie lubię między ludźmi. Idę sobie takim ciągiem komunikacyjnym. I zaraz sobie zejdę gdzieś tam na obrzeża i zobaczymy, jak to wygląda mniej więcej. Ludzi coraz więcej się zbiera. Jesteśmy tu z godzinę. Już pohasałem sobie w morzu, było zacnie. Fajne fale. No, a ja sobie leżę i się chilloutuję. Nic nie muszę, nic mi się nie chce. Takie widoki. Przyszedł kolejny dzień. No i przyszedł pomysł, aby zrobić plażę na Rudniku. Plażę przy hotelu Rudnik. Jest to prywatny teren.
Jest bardzo dużo leżaków, a więc myślę, że kilka groszy wpadnie, no chyba że ubiegła mnie konkurencja. 8 huśtawek, a tylko złotówka. Dobre i to. Konkurencja owszem jest, ale na plaży miejskiej. Zobaczcie, tam kolega chodzi. Powiem tak, konkurencja tu była, poza kapslami nic nie zostawiła. Zobaczcie, były odsuwane te leżaki. Jeden po drugim, dużo śladów. Nie wiem, czy ma to sens tu biegać. Jeszcze na szybciutko przelecę i idę na miejską. Plaża wyczyszczona dokumentnie, ktoś się ładnie popisał, mój konkurent, a zobaczcie, mam taką koronę. Taka jakaś przywieszka czy coś. I jeden grosz zaledwie. Dobra, chyba lecę do wody. Obok mojego auta stało takie na gdyńskich rejestracjach. Ciekawe. Zaraz badamy naszą konkurencję, czy on jest stąd, czy nie. Sito znajome od Krzysztofa Śliczniaka. Dzień dobry, a czemu pan wyciąga moje monety?
O,
<laughs>
panie kochany, tam już ktoś tak przeorał, nie wiem, czy koparkami tam wjeżdżają, czy czym.
Cześć. A nieźle, ty, właśnie, ja byłem na prywatnej, ty, no czysto, nie? Złotówkę pominął tylko, a tak to normalnie.
A ja tutaj też złotówka wyszła, ale generalnie to naprawdę ktoś tam jest ambitny, ale by chociaż zrobił tak, nie?
Ja, no masakra jest, nie? Dokładnie, no ktoś nieźle narobił, dokładnie, bardzo. Widać, że się spieszył, nie?
I jak dobrze z monetami mu szło, to jeszcze by było dobrze, aby kapsle też mu tak dobrze wychodziły, nie?
Też tak myślę, wiesz, ja jestem przerażony tym, wiesz, coraz więcej ludzi właśnie robi taką trzodę na tych, że się nie dziwię, jak kiedyś powiedzą, że <laughs> do widzenia panu, nie?
No. No i właśnie, ja tutaj dzisiaj też sobie chodzę, bo ja nie przyjeżdżam tutaj na zarobek, tylko żeby się zrelaksować, ale jak czasami widzę to po takich fachowcach, co też chodzą z wykrywaczami, no to ja tu chodzę i sam do siebie się gotuję, bo wiem, że kiedyś przyjdzie jakaś kreska, ktoś, co będzie wyżej ustawiony i
No, dokładnie, dokładnie. Ja jestem przerażony. Tak. Tak, dokładnie. Ja zakupuję, słuchaj, po ludziach nawet te i zbieram po nich kapsle, bo to jest masakra, nie? Co oni odwalają.
no i to jest to właśnie.
A to jest najgorsze, wiesz, bo to jest, ja tego też nie rozumiem, ja to ciągle powtarzam na swoich filmach, że słuchaj, no wykopałeś dołek, no nie kładź, kurczę, obok kapsla, bo to wygląda strasznie, nie? No mówię, ja nawet któregoś dnia tam gościa opindoliłem, bo takie dziury zrobił czarne, jak to wygląda, nie?
Ja wiem, bo ja śledzę filmy, to no.
No daj spokój, no we mnie też się gotuje, jak takie coś widzę, nie? Ja nawet mówię za kogoś.
Woda dzisiaj będzie?
No teraz właśnie lecę do wody, bo jak zobaczyłem, że już ktoś chodzi, mówię, tam przetrzepane, mówię, tu nie ma sensu, wiesz.
No, ja tutaj dosłownie tylko tak tam po łebkach już idę, bo widzę i czuję, tu kiedyś był taki dziadek, nie?
Także nie będę... No, dokładnie. Tak. Tak, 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 tak.
To jest fenomen w szukaniu
No. Tak. Ja go zawsze opisuję, jak go widzę.
i on specyficzny jakiś perfum używa i ktoś, kto ma dobry węch, naprawdę idzie to wyłapać i tam wlatuje ci pod nos, tu kopnie, tam coś kopnie, no tu przeskoczył, tam.
<laughs> Aha. I od razu wiedziałeś, że to on. <laughs> Dokładnie. Jo, a widziałeś, jak on biega, nie? Jaką szołą całą plażę zrobi, gdzie ty zrobisz 10% terenu i zawsze narzeka.
No,
Nic nie wyszło, nic nie wyszło, nie?
to jest właśnie to.
<laughs> Niesamowity jest dziadek. Nie, ja go uwielbiam, nie? Zawsze jak go widzę, to mam ubaw, bo wiesz, Po nim to i tak się zbiera, ale on też zostawia doły i kapsle, nie?
No i właśnie tutaj po tej stronie wcale nie chodziłem, bo tu jest dół na dole i widać, że ktoś tam trochę w miarę wojskowym krokiem szedł, to dzieci jak kąpać się chodzą, nie spacerują tak, nie?
Tak.
No to idzie to wyczuć, mówię, tutaj ten gentleman.
No dokładnie, nie, nie, nie. Tu słuchaj, oprócz nas to chodzi jeszcze z 5 osób co najmniej, nie?
No.
Także siódemka to ludzi chodzi.
Ja tutaj przyjeżdżam, ja wiem, że tutaj chodzi ludzi sporo, ale po prostu to jest jedno miejsce, ja tam mam zawsze z 2-3 godziny takie, to akurat to jedno miejsce wystarczy i mogę wracać do domu, nie muszę szukać po całym Kujawsko-Pomorskim, nie?
Dokładnie. Dokładnie. Wiem, o co chodzi, no.
Bo ja nie mam czasu na to, nie?
No ja mam akurat dużo czasu, idę sobie właśnie teraz do wody, zobaczę, co tam w tej wodzie wyjdzie.
Także wtedy, no,
A tobie życzę powodzenia, żeby jakieś złotko wpadło dzisiaj, nie?
powodzenia, powodzenia wzajemnie. O Jezu, długo tego nie było.
<laughs> No i była sobie miła pogawędka. Doszliśmy do podobnych wniosków, że konkurencja robi brzydkie rzeczy, czasami pozostawia te dziury, kapsle na wierzchu. Jak widzicie, nie jest to jedynie moje odczucie, ale też innych. No ale nic. Przyszli my tu pogmerać w wodzie. O, woda przyjemna. Co one tu nagubiły w tej wodzie? Dobra, zaczynamy po kolanka, idziemy w głąb. Nie wiem, czy dzisiaj pójdę na głębinę, bo ostatnio mnie się nie chce. Na razie cisza w wodzie. No i dobrze, przynajmniej nie ma śmieci. To wygląda jak jakaś końcówka od spławika. Mogę się mylić. Woda nie oddaje nic poza zrywkami i kapslami, jak do tej pory. Patrzcie, jak ta mewa tam się śmiesznie przechadza wzdłuż nabrzeża między kaczkami. Łazi w te i z powrotem bez celu, tak jak ja w sumie. A my na razie same sygnały śmieciowe. Albo folia aluminiowa, albo kapsel, albo zrywka. 5:57, panie, to już szósta dochodzi. Późno już. Wpada taki dziabąk od zrywki, zobaczcie, a przy okazji ciekawa skamielina. Kiedyś to było żyjątko. Jest tak czysto, że wyłapuje małe, drobne dziabągi, ten taki aluminiowy i do tego kawałek szkła. I znów podobny zestaw, kawałek folii aluminiowej i szkiełko. Także dno zeskanowane dokumentnie. Także zapraszam konkurencję, możecie przyjechać. Zobaczycie, jak fajnie czysto się tu chodzi. Ja tymczasem dokończę te kąpielisko, przejdę do końca tą długość i wyłażę z wody, bo wieje nudą. Spójrzmy jeszcze na okolice i zmykamy z tej naszej wody. Jak tu jest pięknie. Cisza, spokój, nikogo nie ma oprócz mnie i mojego wykrywacza. Tak jak lubię.
Sobie kaczuszki zwodowały. Aż żal wychodzić. Kolega już pojechał, widzę, że się zawinął. Stał koło mnie tutaj autem. Ja też się już zawijam. Dzisiaj mam dzień treningowy. A więc teraz jaki jest plan? Skoczyć jakiś plac zabaw zrobić. 1, 2 lub 3. I na trening. Co wy na to? Ważę na tę chwilę 99 kilo. A chciałbym 90. Dobra. Ubrały się. Przetrę wam oczko, jak to mawia Andrzy z kanału Biegnie. Dawno tam nie zaglądałem. Do czego i was namawiam. A tymczasem lecimy przed siebie. No co tam się? Dobra, zrobię maleńki placyk i później lecę tutaj koło szkoły zrobić duży placyk. Taki jest plan. Ten mały placyk nieraz mnie już tutaj zadziwił pozytywnie, bo jak na swoją mikroskopijną wielkość oddawał już zacne kwoty. 20 groszy, trudno to nazwać zacną kwotą, ale spójrzcie na to, grasowała tu niewidzialna ręka. I nie jest to mój odcisk. Oho, jakiś sygnał na 50 groszy. Tak, 50 groszy. Mamy zrywki. Dobra, zostawimy też swój ślad. Jest i moja łapa. A to zobaczcie, jaki piesek przyszedł. Oho, opowiadaj. No nie denerwuj. No oj, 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 oj. Oj, oj, oj. No chodź. <laughs> No co się denerwujesz? Patrzcie, jak się wścieka. Oho, co się wściekasz? No chodź, no chodź. Jedyne, co rzuca się w oczy na tym placu, to niezły bajzel. Niezły burdel macie w tym archeo. <laughs> Ja tego nie będę sprzątał na pewno. Już jest przegięcie.
Wpaść, narobić bydła i iść dalej. Poważne. Jezu, jak to wygląda. Jakieś butelki, jakieś... Nie no, masakra. Nie mam słów. Widzicie te kroki wokół robione? Dokumentnie zrobiona miejscówka. Także znów ktoś mnie uprzedził. Czysto. Wybrał wszystko, co możliwe. Strata czasu. Dzisiaj coś nie mogę się rozkręcić. Taki z dupy dzień trochę. No ale trudno. Płakać z tego powodu nie mam zamiaru. No nic. Jeden taki dziabąk i zwijamy się stąd. Mamy kolejny obiekt. Zobaczcie, jakieś dzieciątko parasolkę zostawiło. My zrobimy tyrolkę i ten placyk obok. Dobra, robię tą karuzelkę i odpuszczam tę nierówną walkę. Jadę na siłownię zrobić sobie kuku. Pierdziel sobie spuścić na siłce, bo coś dzisiaj kiepsko z wykrywaczem. 2 grosze. Łażę, łażę i żadnego efektu to nie przynosi, więc trzeba trochę podźwigać ciężarów. Nie no, panie, jak na karuzelce nie ma monet, to już jest koniec świata. Jestem tu pod konstrukcją i gołym okiem widzę 20 groszy. No proszę, ktoś się wysypał. Wow, także dzisiaj urobek jest zacny. Chyba złoty 40 z groszami. O, zobaczcie, chłopaki tu już stoją, już polują. Tu gdzie te pouczenie było. Ale się pięknie schował, no tu.
A to tu stali?
I tak schowani. Taka sytuacja. Panda i afrykańska banda. A my jesteśmy w Toruniu. Przyjechałem sobie z żonką i z synem. Połazić sobie po plazie. Później sobie na starówkę wyskoczymy. Taka tam sentymentalna podróż. Patrzcie na to, dwa wróble siedzą tutaj przy stoliku. Chyba czekają na zamówienie. Ha, ale jazda. Tego jeszcze nie było. No i są my na starówce w Toruniu. Patrzcie, piękne budowle. Odnowione. Kościółek. Super to wygląda.
Taka wystawa Lego. Spójrzcie. Ileż tego Lego jest tutaj, mój drogi kolego. Masakra. Oddalam się i wciąż się nie mogę oddalić. O, a tu sobie zaparkowałem na tym parkingu. Wchodzę do domu, patrzę, przyszła paczka. Zobaczcie, 25 kilo przewodów do obierania. A tak wiecie, na emeryturze w wolnych chwilach będę sobie dziubał, bo mam własną kopalnię miedzi. Taka ciekawostka. Paczka jest od kolegi Czaja. Pozdrawiam kolego, a was zapraszam na kanał do kolegi Czai. 6:18, budzi się kolejny dzień. Ja jestem na takim dużym placu przyszkolnym, dawno tu nie byłem, a więc jest szansa, że coś tam nadziubiemy. No i wystarczyło jedno miejsce i spójrzcie na to. Jeden dołek i mamy 10 zł i 10 groszy. Do tego kawałek szkła. A jestem jakieś 10 minut, 6:28. Ktoś mnie pytał, co zrobię, jak mi się skończą place zabaw. No właśnie widzisz, jak one się kończą. One się nigdy nie kończą. Jeżdżę po tych samych w kółko. Raz, drugi, piąty, dziesiąty i za każdym razem coś tam wychodzi. O, masz. Na złotówkę mam teraz sygnał. Wow, zobaczcie. A nawet dwie złotówki. Dwa razy. Wow, czyli 12 zyko. Tu trochę rozgarnąłem już, ale mam bardzo fajny sygnał na 2 zyko. Jest. 14 zł jak do tej pory. Jestem w szoku, w jakim to tempie idzie. A jest 6:29. Zobaczcie, w minutę 4 zł praktycznie doszło. A to będzie folia, nie będę tego kopał. Dziwny ten sygnał, ale kopniemy. Jakieś takie dziabongi. Jakaś resztka od autka, coś w tym stylu. No i atakujemy drugi obiekt. Tak zwane fiflakowe miejsce, zobaczcie. Ostatnio jak tu jechałem, to widziałem, jak małpki skakali. <laughs> Może coś nagubili. Widzicie, czasem przyjedzie się po jedną monetę, ale za to jaką? Wow, jest piąteczka na tym obiekcie. Ale jest kiepsko, bo już prawie cały przeszedłem.
Kończę już prawie ten obiekt. No ale nie przyjechałem tu na darmo, jak widzicie. Piątunia jest. Jest dużo sygnałów na folię. Dzisiaj chodzę na dyskryminacji żelaza C, czyli nie kopię wszystkiego, bo taką mam fanaberię na dzisiaj. Okej, dobra. Starczy tego. Byłem tu chwileczkę. Jest 6:41. Zróbmy mini podsumowanie, bo się chyba machnąłem, ale myślę, że 19 ziko będzie.
A więc co? 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 15.
20 z groszami. No i fajno. Bardzo mi pasuje taki układ. Czyli co, praktycznie 20 minut bytności na dwóch obiektach i mam 20 zł. Wow, wow, wow. Same dwójeczki, dobra. Lecimy na mini karuzelkę. A meble na wymiar wciąż możecie tu zrobić. U Piotrka. A my wsiadamy do naszego byczka Fernando. Tak, tak, na siłownię zaraz jadę. No i widzicie, jak to różnie bywa. Raz wyjdziesz w teren i nędza, bida, po prostu masakra. A raz ledwo wpadniesz i już dwie dyszki ustrugane. No i fajnie. I to właśnie lubię w tym hobby, że jest różnie. Kwadratowo i podłużnie. Pobiegam, skoczę do wody, zrobię trening i później pójdę sobie kabelki korować. To mnie uspokaja. Ja tego nie nagrywam, bo to nie jest mój content, ale robię takie rzeczy. Czemu nie? W wolnych chwilach zawsze tam, wiecie, stówka, dwie dodatkowo do budżetu wpada. Skorowania miedziuchy. A bardzo lubię te kabelki obierać. <laughs> Takie zboczenie. Napatrzyłem się, wiecie, na flamingi, recyklingi i te inne peweksy. I też mi to wpadło w nawyk. No, ktoś tu był na karuzelce. Oho, 50 groszy albo złotówka będzie. Jest. Wykopana złotówka. Wykapana. Albo wykapana, albo wykopana. Co ja bredzę. Czyli mamy oczko 21 ziko. O godzinie 6:48. Czyli w pół godziny można powiedzieć. Licząc oczywiście czas przemieszczania się pomiędzy obiektami. Jako ciekawostkę wam pokażę, jest taka strona viva.org.pl, Viva Gryzonie. I tu właśnie wesprę tą fundację Gryzonie na prośbę Marka, tego samego Marka, który wysłał mi te kabelki, czyli naszego czaję.
I ja czaję to, że warto wspierać gryzonie, gdyż są to bardzo ciekawe i pożyteczne zwierzaki. Taka nietypowa rzecz. Was też zachęcam, żebyście odwiedzili taką fundację i zostawili parę złotych. Później wam wrzucę link w opisie filmu. No i zmiana miejscówki. Jesteśmy na dzikiej plaży. Ja już jestem na golasa, zaraz skakujemy do wody. Ale przedtem pobiegamy tutaj wzdłuż ławeczek, czy nie nagubiły. Mamy na tę chwilę 21 ziko. Spójrzmy wspólnie, czy uda nam się to jakoś powiększyć. Sygnał na 20 groszy. A jest 10. No i fajno. Pierwsza monetka z plaży wpada. Jestem na bosaka, muszę to uważać, bo to jest ta plaża, na której jakiś debil podrzucał pineski. A inny debil mi odpisał w komentarzu, że po co podrzucam pineski. Wow, to trzeba mieć. Nie wiem, który ma bardziej nasrane, ten co podrzuca, czy ten co pisze takie rzeczy. No ale to już mój problem. A ja już siedzę w wodzie i gmeram sobie. I wygmerałem jak na razie zrywkę. Jakieś takie dziabągi, śmieciuszki. Ale wam powiem, że nie ma nic lepszego jak jeziorko z rana w sierpniu. Woda jest przyjemna, taka rzeźka. Muszę wam się pochwalić, że ostatnio udało mi się zarobić na giełdzie kryptowalut. Pohandlowałem tokenem MKR. Jeśli chcecie, to sobie sprawdźcie w necie, o co chodzi. Także piękna sprawa. Raz mi się udało, teraz znów podkupiłem i czekam na odbicie. Myślę, że jakieś 30-40% zarobię, a więc całkiem zacnie. Jako ciekawostkę jeszcze dodam tylko, że w Grudziądzu tylko 7 osób w Urzędzie Skarbowym rozlicza się z kryptowalut. Usłyszałem to w naszej lokalnej telewizji, z czego tylko dwie zapłaciły w tamtym roku podatek od zysków. No i znów chwali post. Jednym z tych, którzy zapłacili podatek od zysku od kryptowalut, byłem też ja. <laughs> Nieskromny się pochwalę. A to taka ciekawostka poza konkursem. Tymczasem jakiegoś kapsloka wykopiemy pewnie. Wiem, że też kolega Maciej z kanału Osadnik z odzysku bawi się w krypto. Również mu kibicuję. Oby musiał co roku płacić podatek od zysku, który wynosi 19%. Także jak widzicie, ja tam nie gardzę żadną działalnością i pokoruję kabelki na miedziuszkę, i połowię złom magnesem, i połażę z wykrywaczem, i postoję na pchlim targu, i pohandluję kryptowalutami. Takie tam wiecie, rozumiecie. I to się jakoś kręci. I oczywiście już dla tych, których piecze odwłok, mówię, że rozliczam się co roku z Urzędem Skarbowym, a więc śmiało możecie pisać donosy.
Z YouTube'a też się rozliczam, o, zapomniałem. Kolejna działalność. I co? Piecze dupsko? Co niektórych, bo parę osób już mi tam groziło skarbówką. Także zapraszam. Wow, było romantycznie, ale T-Light się wypalił, więc sru do wody resztkę. Tu sobie pływają dwie łyski, zobaczcie, jedna z nich coś w dziobie tarmosi. <laughs> Nie wiem, czy to roślinkę jakąś, czy co tam. Ciekawy widok. Ależ to jest relaksujące, wam powiem. Zerknijcie. Tam panowie na łódeczkach sobie rybki łowią. I się pomalutku to kręci. To są moje klimaty właśnie. To był powtarzalny sygnał 20. Pewnie 10 groszy, co? Tak, już widzę, że jest dyszka. Trochę poleżała tutaj. Nieco pośniedziała. Woda jest nieco brudniejsza niż z drugiej strony jeziora. Tu już dna nie widać. A jestem po pępuszek, że tak powiem. Sygnał był niepewny, ale przynosi 5 groszy. Ja to sobie gmeram, a to jakaś ekipa przyjechała autem. Nie wiem, czy będę tu wodę pobierać, czy co tam robić. Miał dziwny sygnał. Jest dziwna znajdka, patrzcie. Taka spinka do włosów. Agresywna. Sygnał był niepewny, ale wpadają pewne 2 grosze. Panowie posiedzieli, zapalili papieroska i pojechali dalej. A ja mam jakiś sygnał na folię. Kolejny nijaki sygnał, bo tutaj tylko takie są dzisiaj, nie wiem dlaczego. Ale kopniemy. Patrzcie, no nie jest to kapsel, a 50 groszy. Ale sygnał znów taki z dupy. Pierwszy konkretny, ładny sygnał 24, czyli na 50 groszy tym razem. Dobre, co? Konkretny sygnał. No i konkretny śmieciuch. Wow, wszystko dziś na odwrót. Dzień na opak. Dobra, to była szybka akcja, ja spierdzielam z wody i lecę zrobić sobie trening na siłkę. Cieplutka. Można siedzieć godzinami.
Właśnie tak patrzyłam, podziwiałam.
No jest cieplutko, naprawdę. W ogóle nie czuć, jak się wchodzi, to żadnego zimna nie czuć, nie? Jest pięknie, no. Polecam. Tyle, że więcej śmieci niż znajdek, nie? Nic nie chcę gubić, oprócz kapsli. Niewdzięczni ludzie. <laughs>
Mógł pan mówić, to bym specjalnie
A kurczę, no to za późno, teraz już. <laughs> Dokładnie, to już nie to samo.